Hej, to Ola, witam w kolejnym filmiku. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku zastanawiałam się nad robieniem vlogmasu. Zostało pięć dni do świąt, więc możecie się domyślić, jaka ostatecznie padła decyzja. Nie zdecydowałam się na vlogmas, ponieważ w tym roku robiłam dużo kontentu lifestyle'owego, który mi się nie podobał, który gdzieś tam tworzyłam na siłę i większą przyjemność sprawiał mi content książkowy, ale teraz, pod koniec roku, wróciła mi ta iskierka. Stwierdziłam, że nie będę jej zabijać od razu maratonem vlogowym, ale co powiecie na pięć dni? pięć dni do świąt, pięć punktów do odhaczenia na Christmas Bucket List, pięć dni ja i wy. Od dzisiaj do Wigilii na tym kanale będą pojawiać się daily vlogi, które nagrywam od dziewiętnastego do dwudziestego trzeciego grudnia. Jeżeli chcielibyście zobaczyć coś konkretnego, dajcie znać. Jeżeli chcielibyście zadać jakieś pytania, zrobić mały segment Q and A, też piszcie koniecznie. No i co? No i przygotujmy się razem do świąt. Zacznijmy odliczanie. Otto staje się tak bardzo nocnym stworzeniem, że jest to wręcz przerażające. Miałam nie iść rano biegać, bo wróciliśmy o północy z kina. Byłyśmy na Iluzji trzy. Głupiutkie, ale fajne. Bardzo dużo efektów specjalnych i magicznych sztuczek. Zdecydowanie bardziej zachwycające były triki niż fabuła. Wróciłyśmy późno, więc od razu stwierdziłam, nie idę rano biegać, bo nie dotrwam do wieczora, będę tak strasznie zmęczona. Ale co za różnica, czy biegam, czy leżę w łóżku, jeśli on od trzeciej skacze mi po głowie. Więc skoro tak czy siak będę zmęczona, to możemy mieć bieganie z głowy. Chodzę trochę za późno. Są to tylko trzy kilometry, więc liczę, że dalej bez problemów zdążę do pracy. Wish me luck. Możecie się zastanawiać, Ola, biegasz trzy razy w miesiącu, dlaczego dzisiaj musiałaś wstać o piątej rano pobiegać? Bardzo dobre pytanie. Po pierwsze nie musiałam, po drugie zaczęłam nowy plan treningowy i stwierdziłam, tak jak za każdym razem, że tym razem wytrwam. I dzisiaj był drugi dzień, więc <laughs> zobaczymy, jak pójdzie dalej. Chodźmy zrobić kawę. Powinnam się porozciągać, ale już się przebrałam, albo mnie już nogi. Hmm. I druga mini porcja płatków. Kupiłam Ottowi trawę do gryzienia. Już, nie będę cię zawstydzać w internecie. Mój największy talent: wstać trzy godziny przed rozpoczęciem pracy i się spóźnić. ten minute makeup challenge.
Jakie mamy plany na dziś? Jakieś takie trzy punkty do odhaczenia. Chciałabym chyba dzisiaj zrobić cynamonki, albo przynajmniej kupić rzeczy na cynamonki. Przejdziemy się na lodowisko w Parku Bródnowskim. O, i zrobimy paznokcie. I w międzyczasie albo obejrzymy coś, albo posłuchamy książki. Będziemy się bawić fenomenalnie. I mój odwieczny problem, malować rzęsy czy nie malować? Może tylko ja podkręcę, jak wyglądam. Bosko? Pięć minut zajął mi ten makijaż. Dobry czas. Widzimy się po robocie. Wróciłam. Po pierwsze powiem wam, że jestem padnięta i potrzebuję drzemki. Po drugie zrobiłam zakupy. Takie mini, bo w sumie jutro jedziemy na zakupy normalne z listą. Teoretycznie zaszłam po rzeczy do cynamonek, ale było mascarpone na promocji, to wzięłam. Jak mascarpone, to stwierdziłam, może zrobię tiramisu. Ja mam ochotę na kukurydzę. No zobaczymy. Po drzemce. Niczego nie żałuję. Chciałam zacząć od wyrabiania ciasta, ale jest tutaj taki syf, że chyba zaczniemy od sprzątania. Cynamonki. Pół szklanki ciepłej wody, pół paczki drożdży i łyżka cukru. I to sobie idzie pod przykrycie i będzie sobie piętnaście minut wyrastać. W tym czasie przygotuję suche składniki. Trzy szklanki mąki, u mnie to będą kubki, jedna trzecia szklanki cukru, jedna czwarta roztopionego masła, jedno jajko, jedno żółtko i trochę soli. No i drożdże jak wyrosną. Minęło trochę czasu, drożdże nie wyrosły. Rozrobię drugie. Wystarczy na około pół kilo mąki. Mm, były do października dwa tysiące dwudziestego piątego. I odkładam na półtorej godziny, albo aż dwukrotnie zwiększy swoją objętość, swój rozmiar. Nie wiem, co z tego wyjdzie. To jest przed. Wygląda nieźle, ale nie jest aż tak mięciutkie jak zazwyczaj. Przykrywam i zostawiam na godzinę czy dwie. Wiecie co? Minęło półtorej godziny. Za chwilę będzie półtorej godziny i to ciasto nie wyrosło. W ogóle. Jest dalej tak samo twarde jak było. Słabo. Ale chyba nic z tego nie będzie. No planujemy iść na to lodowisko, więc pójdziemy. I po prostu po lodowisku zobaczę, czy wyrośnie. Jak nie, no to nie będę tego nawet piec, bo wyjdzie zakalec i będzie niefajnie. Dobra, jedziemy. O Jezu, nie chce mi się, ale będzie dobrze. Czy jesteś podekscytowana? Uff,
Mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi. Przez to, że jest mgła, czuję, że nie będzie takiego vibe'u, jaki bym chciała.
Ja myślę, że będzie fajnie, tylko muszę zacząć jeździć, żeby to zrozumieć. Ostatecznie sam dojazd zajął nam bardziej czterdzieści minut niż pół godziny. Miałyśmy swoje łyżwy, więc to lodowisko, wejście na to lodowisko było kompletnie za darmo. Były szafki, w których można było zostawić swoje rzeczy. Ta szafka kosztowała nas trzy złote. Lodowisko wydaje się z zewnątrz dużo większe, nawet na tych nagraniach możecie zobaczyć. Jest ogromne. W praktyce wraz z ilością ludzi, która wchodzi na lód,
Jak wrażenie? Wow.
naprawdę trzeba uważać. Nie jest to lodowisko, na którym możecie robić sztuczki czy doskonalić swoją technikę. Raczej miło, rekreacyjnie spędzić czas z najbliższymi.
Byłyśmy króciutko, bo godzinę.
Teraz w sumie minęła godzina, odkąd weszłyśmy.
Tak. Bardzo ładnie to wygląda, tylko jest mniejsze niż się wydaje. Było dużo dzieci, dużo takich gimbuziarskich par. Kilka pierwszych randek mam też wrażenie, ale było fajnie. Za daleko, żebyśmy tutaj przyjeżdżały co tydzień. Za daleko, żebyśmy przyjeżdżały pewnie nawet raz na rok. Ale jakby ktoś miał dobry dojazd, to w sumie polecam.
Tak.
Fajny vibe.
Fajne dla dzieci, fajny dla... fajniejszy dla nastolatków.
No.
Uważam, że to jest dobre miejsce. Jakbym była nastolatką na Bródnie, przychodziłabym tutaj.
Dobra, idziemy teraz zjeść, bo tradycyjnie ja jestem normalnie głodna.
Szybki haul. Co wzięłaś?
E, burger Rywala, frytki, pięć mozzarella sticksów, sos green and garlic i Coca-Cola zwykła.
Very nice, very nice.
Ja wzięłam Cola Zero, frytki, trzy mozzarella sticksy i Rywala z umami. Bardziej truflowy. Ja mega lubię trufle.
Dobra, sprawdźmy ciasto. Nie patrzyłam, ale nie mam dużych oczekiwań. Ty, trochę wyrosło. Hmm, chciałam powiedzieć, że to pójdzie do kosza i specjalnie zaszłam do Biedry po więcej masła i więcej drożdży. Ale teraz może bym zaryzykowała. Niech poleży tyle, ile będę ściągać paznokcie i przed malowaniem wrzucę. Położę na kaloryfer. Próbujemy? Jestem padnięta, nic mi się nie chce. Miśka poszła do siebie czytać książkę, więc ja włączę audiobooka, ale nie słucham obecnie nic świątecznego, czytam świąteczną książkę. A słucham, cieszę się, że moja mama umarła, Janet McCarthy, czyli memuar dziecięcej aktorki Janet McCarthy, która zasłynęła rolą Sam Puckett w iCarly. O jej toksycznej relacji z jej mamą, o tym, jak zaczęła robić karierę, o tym, jak się czuła, o presji na niej wywieranej i tak dalej, i tak dalej. Ciężki temat, ciężko mi oceniać tą książkę. Jestem w jakichś czterdziestu może procentach, ale spoko jest to, że Janet czyta. Jest to też książka z mojego fizycznego T B R-u. Jest to temat interesujący, mimo że straszny. Boże, jaka jestem zmęczona.
The heart of every holiday We light a
dwudziesta druga trzydzieści. Zdjęłam paznokcie. Nie idealnie, ale lepiej nie będzie. Jestem mega zmęczona, więc ugniatamy to ciasto. No ciekawe, co z tego wyjdzie.
say the prayers, hold hands around the table with love to share. We
Wezwałam posiłki, bo nie dałam rady sama. Teraz pół kostki masła, szklanka brązowego cukru, cynamon, szczypta gałki muszkatołowej. Tak to wygląda przed. Jest potencjał. I na dwadzieścia pięć minut chyba do piekarnika. sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza.
but we keep them close to our hearts. Latkes are ready, Dad's challah.
Jej. Skończyłam. Trochę sobie posolowałam skórki. Trochę mocno, ale mam dość. Anyway, zrobimy jeszcze polewę i pójdziemy spać. Opakowanie serka, pięćdziesiąt gramów masła i sto gramów cukru pudru. Spróbujmy kawałka. Tutaj szczerze nie miałam już humoru, byłam zmęczona, chciałam jak najszybciej posprzątać, żeby nie musieć tego robić z samego rana. Zapakowałam cynamonki do lodówki, wskoczyłam pod prysznic i poszłam spać. I to tyle na dziś. Dajcie znać, czy bawiliście się dobrze, dajcie znać, co wy robiliście wczoraj i do jutra.